Są ludzie, którzy całe swoje życie podporządkowują jednej idei. Dla Walerego Sławka tą ideą była wolna Polska, idea, która ukształtowała go od najmłodszych lat. Jeszcze zanim odzyskała imię na mapach, oddał jej wszystko. Był rewolucjonistą, konspiratorem. W ogniu walki organizacji bojowej P P S w roku tysiąc dziewięćset szóstym wybuch bomby naznaczył go na zawsze. Odebrał mu oko, słuch w jednym uchu i sprawność dłoni. Te rany stały się fizycznym świadectwem ceny, jaką był gotów zapłacić. Jego przewodnikiem, niemal religią, stał się Józef Piłsudski. U jego boku brał udział w akcji pod Bezdanami. Dla niego budował legiony i polską organizację wojskową. Był jego cieniem i powiernikiem. Gdy Polska wreszcie nadeszła, Sławek z żołnierza stał się architektem. Trzykrotnie stawał na czele rządu. Nie wierzył w partię, wierzył w służbę. Jego dziełem była Konstytucja Kwietniowa, próba ubrania w prawo wizji marszałka o silnym państwie. Ledwie zdążyła wejść w życie. Niespełna trzy tygodnie później komendant zmarł i wtedy dla Sławka wszystko się skończyło. Wyznaczony na następcę, stał się pierwszą ofiarą walki o władzę. Jego idealizm i wierność prawu zderzyły się z brutalną polityką dawnych towarzyszy. Odsunęli go. Został sam. Tragiczny strażnik testamentu, którego nikt już nie zamierzał wypełniać. Jego ostatni akt był protestem i ostatnim meldunkiem. drugiego kwietnia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, dokładnie o godzinie dwudziestej czterdzieści pięć, tej samej, o której zmarł Piłsudski, Walery Sławek sięgnął po swój stary rewolucyjny pistolet. Pozostawił notatkę. Odbieram sobie życie. Nikogo proszę nie winić. Odszedł człowiek, którego największa siła, absolutna wierność, stała się przyczyną jego ostatecznej klęski. W rocznicę jego urodzin pamiętajmy o cenie, jaką płaci się za ideały. Dziękuję za poświęcony czas. Jeśli spodobał Ci się ten film, będzie mi bardzo miło, jeśli go polubisz i zasubskrybujesz mój kanał. Do usłyszenia.